Hejka wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem pod tytułem D I Y prezenty świąteczne. Ostatnio przygotowałam dla Was taki filmik pomysły, a dzisiaj taki jakby D I Y. Będzie trochę takich D I Y-ów, a trochę takich jakby połączeń, e, kupnych rzeczy, no ale sami zobaczycie. E, więc w sumie bez dłuższego wstępu zaczynajmy. Początek potrzebujemy jakiegoś pudełka. Ja wybrałam sanki. Chcę wybrać ulubiony napój tej osoby i włożyć go do pudełka. A z czego będziemy pić napój, jak nie z rurek? No właśnie, ja wybrałam takie w kolorach vintage. Oczywiście kinowy zestaw, czyli filmy. Możecie je zrobić świąteczne lub nie. Cukierki, czekolady, batony, popcorny, chipsy, cokolwiek ta osoba lubi. Stwierdziłam, że fajną opcją będą jakieś ciepłe napoje, więc wybrałam tutaj kisiel i gorącą czekoladę. Oczywiście zamiast filmów na D V D możecie zabrać tę osobę do kina. Wszystko jakoś fajnie przyozdabiamy kokardkami, ja akurat mam kliszę filmową. Na sam koniec wypełniam puste dziurki cukierkami. I oto jest nasz kinowy zestaw. Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł dla chłopaka, jak i dla dziewczyny. Na początku musimy rozpuścić nasze mydło w gorącej wodzie i w misce. Żeby nasze mydło szybciej się roztopiło, stwierdziłam, że utrę je na tarce, co naprawdę poskutkowało. Mydło nie musi nam się rozpuścić do wody, może być to taka malutka paćka. Przed wylaniem mydła do formy upewnijcie się, że wasza podstawa będzie prosta. Ja wybrałam pokrywkę od śniadaniówki. Naszego mydlanego piernika przyozdabiamy i wkładamy go na kilka godzin do lodówki lub do zamrażarki, żeby było szybciej. I zaraz zobaczycie, co się z nim stanie.
Do tego zestawu przygotowałam pudełko, które kupiłam w Ikei. Na początek ułożyłam bibułę po całej powierzchni dna. Teraz wystarczy dodać jakieś dodatki, które chcecie. Ja tutaj mam jakiś zestaw do manikiuru. Dałam też sztuczne paznokcie, takie jakby tipsy. No oczywiście lakiery. Kule do kąpieli! Błyszczyk, pędzel, co tylko chcecie. Ozdabiam wszystko etui, które możecie kupić lub zrobić. No i oczywiście na koniec daję moje piernikowe mydełko. Wszystko wygląda tak. Myślę, że to jest mega fajny prezent dla takiej młodej dziewczyny, której na pewno to się przyda. To już koniec tego filmiku. Myślę, że Wam się spodobał. Jeśli tak, oczywiście dajcie wielką łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, wchodźcie we wszystkie linki, które podam Wam na dole. Wchodźcie też na kanał mojej siostry Julovers jeden i Sisters Challenge. No i widzimy się w kolejnym świątecznym filmiku, który będzie niebawem. To tyle, pa pa!